Cześć! Żeby zróżnicować kanał, dzisiaj zrobimy 5 faktów o Cole'u z LEGO Ninjago. Oczywiście możecie zobaczyć już fakty o Jestro, Moro oraz Garmadonie, jeśli tylko chcecie. 1. Cole jako pierwszy wykonał najtrudniejszy krok taneczny w całym Ninjago. Potrójny tygrysi podskok. Cała scenka jest w odcinku 9, Kowale Melodii, w którym Cole osiąga pełnię. 2. Cole prawdopodobnie ma chorobę morską, kiedy Jay w odcinku Przebudzenie Pożeracza Światów proponuje mu kanapkę z solonym olejem, ten wymiotuje, jak widzicie, jest cały zielony, tak jakby był duchem. 3. Low, czyli ojciec Cole'a, najprawdopodobniej nie ma żadnej mocy oprócz daru śpiewania. Za to pewnie mocą dysponuje jego matka, której w serialu nie poznajemy za bardzo, była chyba tylko w wspomnieniach, możecie mi napisać w komentarzu. 4. Mimo siły, Cole ma jednak też lęki. Pierwszym z nich był lęk przed smokami, który pokonał dzięki Rockiemu, a drugi przed duchami, ale sam stał się duchem, więc myślę, że już mu to na szczęście przeszło. 5. Mimo tego, że Cole nie ma w serialu dziewczyny, fani Ninjago wybrali mu za wybrankę Seliel, bohaterkę komiksu Phantom Ninja. No niestety według mnie do siebie nie pasują, a relacje w komiksie są nieco chłodne, jak widzicie, go uderzyło. Korzystając z waszych opinii zrobiłam 5 faktów o Cole'u. Jeśli chcecie jeszcze jakieś fakty, oczywiście piszcie w komentarzu postać z Ninjago, Nexo Knight czy innej serii LEGO. Do zobaczenia, cześć!